Szanowni Państwo, jak już zapewne zauważyliśmy, na pytanie apostołów: powiedz nam, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata, Jezus odpowiedział w podwójny sposób. Bowiem to, co dotychczas czytaliśmy w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale od 1 do 14 wersetu, a mianowicie proroctwa o mających przyjść fałszywych prorokach, o wojnach, głodzie, epidemiach i głoszeniu dobrej nowiny o królestwie, to wszystko w mniejszym wymiarze spełniło się już za czasów apostołów. Już przed zburzeniem świątyni w 70 roku naszej ery pojawili się fałszywi prorocy, którzy podburzając mieszkańców Judy i Jeruzalem, przyczynili się właśnie przez ich bunt do wkroczenia rzymskich legionów. Dla Żydów zburzenie Jeruzalem i świątyni było końcem epoki narodu izraelskiego. Było równoznaczne z końcem ich świata. Tak też i dobra nowina o królestwie była głoszona po całej zamieszkanej ziemi, zanim Jeruzalem i świątynia zostały zniszczone. Oczywiście mowa jest tutaj o znanym w tamtych czasach świecie, to znaczy rejon Morza Śródziemnego, Azji Mniejszej i ziem aż do Babilonu. O tym, że dobra nowina była głoszona po całym ówczesnym świecie, czytamy w liście apostoła Pawła do Rzymian w pierwszym rozdziale, 8 wersecie. Na samym początku składam dzięki Bogu mojemu przez Jezusa Chrystusa za was wszystkich, ponieważ o wierze waszej mówi się po całym świecie. Apostoł Paweł potwierdza to również w jego liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, 23 wersecie. Bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się w nadziei właściwej dla Ewangelii. Ją to posłyszeliście, głoszoną wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem. Jej sługą stałem się ja, Paweł. List do Rzymian został napisany około 55 roku naszej ery. List do Kolosan został napisany, kiedy apostoł Paweł był uwięziony w Rzymie około 62 roku naszej ery, a więc przed 70 rokiem naszej ery, przed zburzeniem Jeruzalem i świątyni.
W większym wymiarze te proroctwa Jezusa spełnią się na narodzie izraelskim w przyszłości, kiedy rozpocznie się ostatni tydzień, ostatnie 7 lat z proroctwa Daniela o 70 tygodniach. Kiedy dojdziemy do Księgi Objawienia, zobaczymy, że proroctwa Jezusa z Ewangelii Mateusza, 24 rozdział od 3 do 14 wersetu, we większym i ostatecznym wymiarze spełnią się w pierwszej połowie tego ostatniego 70. tygodnia. Teraz proroctwa zapisane w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale od 15 do 20 wersetu, chociaż znowu w mniejszym stopniu spełniły się za czasów apostołów, we większym i ostatecznym wymiarze spełnią się na Izraelu dokładnie w połowie tego 70. tygodnia, kiedy Antychryst złamie przymierze z Izraelem zawarte 3,5 roku wcześniej. O tych czasach i ich wcześniejszym wypełnieniu czytamy teraz w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale od 15 do 20 wersetu. Gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Kto będzie na dachu, niech nie schodzi, by zabrać rzeczy z domu. A kto będzie na polu, niech nie wraca, żeby wziąć swój płaszcz. Biada zaś brzemiennym i karmiącym w owe dni. A módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła w zimie albo w szabat. Nie trzeba chyba nikogo przekonywać, że te słowa o ohydzie spustoszenia zalegającą miejsce święte, o ucieczce z Judei, o prośbie do Boga, żeby ta ucieczka nie odbyła się w szabat, że to wszystko odnosi się do narodu izraelskiego, do Żydów i tylko do Żydów. Jak pamiętamy z poprzednich wykładów, Daniel otrzymał od anioła Gabriela proroctwo o 70 tygodniach. Proroctwo dotyczące przyjścia Mesjasza i ostatnich 7 lat wyznaczonych dla narodu izraelskiego, a tym samym dla całego świata.
Księga Daniela, 9 rozdział, 26 i 27 werset. A po 62 tygodniach pomazaniec zostanie zgładzony i nie będzie dla niego. Miasto zaś i świątynia zginie wraz z wodzem, który nadejdzie. Koniec jego nastąpi wśród powodzi i do końca wojny potrwają zamierzone spustoszenia. Utrwali on przymierze dla wielu przez jeden tydzień, a około połowy tygodnia ustanie ofiara krwawa i ofiara z pokarmów. Na skrzydle zaś świątyni będzie ohyda ziejąca pustką i przetrwa aż do końca, do czasu ustalonego na spustoszenie. O tym proroctwie i o ohydzie spustoszenia, jakie miało być ustawione w Bożej świątyni, mówi teraz Jezus jako znak czasu ucisku dla całego narodu izraelskiego, a zwłaszcza dla mieszkańców Jeruzalem. Pierwszym spełnieniem się proroctwa Daniela o ohydzie spustoszenia było, kiedy w 167 roku przed naszą erą Antioch IV Epifanes zdobył Jeruzalem i ustawił w świątyni pogański ołtarz, na którym złożył świnię jako ofiarę. Dla Żydów było to zbezczeszczeniem Bożej świątyni, bluźnierstwem przeciwko Bogu i spowodowało to powstanie Machabeuszy. Ale Jezus mówił tutaj o przyszłości, o przyszłym wypełnieniu się tego proroctwa Daniela. I tak też się stało, kiedy w 66 roku naszej ery Rzymianie pod wodzą generała Wespazjana i jego syna Tytusa wkroczyli do ziemi izraelskiej celem stłumienia następnego buntu Żydów. Posuwając się na południe w kierunku Jeruzalem, Rzymianie zatrzymali się w ich podboju z powodu samobójstwa cesarza Nerona i wezwanie Wespazjana do Rzymu. Kiedy Wespazjan został ogłoszony nowym cesarzem, jego syn Tytus objął władzę nad legionami rzymskimi i wkroczył do Jeruzalem. Legiony rzymskie słynęły z tego, <clears throat> że ich oddziały niosły ze sobą sztandary z figurami orłów na szczycie, co dla Żydów było bałwochwalstwem łamiącym Boże drugie przykazanie. Księga Wyjścia, 20 rozdział, 4 werset. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią.
Kiedy w 70 roku naszej ery Rzymianie zdobyli Jeruzalem, ich legiony, świętując zwycięstwo, weszły do świątyni, niosąc ze sobą ich sztandary z orłami na szczycie. Tym samym spełniły się zarówno proroctwo Daniela, jak i słowa Jezusa o ohydzie spustoszenia znajdującej się w świątyni. Jakie znaczenie miało wkroczenie legionów z ich sztandarami do świątyni Bożej? Jezus powiedział: gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. W Ewangelii Łukasza w 21 rozdziale, 20 i 21 wersecie czytamy podobne słowa. Skoro ujrzycie Jerozolimę otoczoną przez wojska, wtedy wiedzcie, że jej spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci po wsiach niech do niego nie wchodzą. Z tych słów wyraźnie wynika, że proroctwo Jezusa o czasach końca w pierwszym jego wypełnieniu odnosiło się do Żydów przed zburzeniem Jeruzalem w 70 roku naszej ery. Kiedy legiony rzymskie wkroczyły do Jeruzalem, Tytus zezwolił Żydom z całego narodu wejść do Jeruzalem, żeby mogli świętować Paschę w ich świątyni. Lecz kiedy uroczystości się zakończyły, bramy miasta zostały zamknięte. Ponad milion Żydów znalazło się w pułapce. W mieście, w którym normalnie mieszkało około 100 tysięcy mieszkańców, szybko zaczęło brakować żywności i wody. Kiedy zakończyło się oblężenie i zniszczenie miasta Jeruzalem, prawie milion Żydów straciło życie, a reszta została zabrana do niewoli lub rozproszona po całym ówczesnym świecie. Wśród zabitych i wziętych do niewoli nie było jednak chrześcijańskich Żydów. Żydowscy naśladowcy Jezusa usłuchali i zastosowali się do Jego rady. Gdy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówi prorok Daniel, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry.
Dlaczego ta rada Jezusa była taka istotna? Powszechnym zwyczajem ludności cywilnej w czasach wojen było uciekanie i szukanie schronienia właśnie w dużych, dobrze ufortyfikowanych miastach. Jeruzalem z jego potężnymi obronnymi murami wydawało się być jak najbardziej bezpiecznym miejscem. Jezus radził jednak inaczej. Kiedy tylko zobaczycie legiony rzymskie niosące sztandary, uciekajcie w góry. W tamtych czasach słowa Jezusa nie miały sensu. Jezus nakazał swoim naśladowcom robić odwrotnie niż nakazywał zwyczaj. Mieli iść pod prąd, mieli biec w przeciwnym kierunku. Cytowany wcześniej profesor literatury, pisarz i wielki chrześcijanin C.S. Lewis powiedział: Kiedy cały świat biegnie w kierunku przepaści, ten, kto biegnie w przeciwnym kierunku, wydaje się, że stracił rozum. Czy widzimy w słowach Jezusa naukę również dla nas? Kiedy większość ludzi słyszy od nas nauki biblijne o nadchodzącym sądzie Bożym i końcu tego świata, im wydaje się, że my straciliśmy rozum. Apostoł Piotr pisał o takim nastawieniu ludzkości w jego drugim liście w 3 rozdziale od 3 do 7 wersetu. To przede wszystkim wiecie, że przyjdą w ostatnich dniach szydercy pełni szyderstwa, którzy będą postępowali według własnych żądz i będą mówili, gdzie jest obietnica jego przyjścia? Odkąd bowiem ojcowie zasnęli, wszystko jednakowo trwa od początku świata. Nie wiedzą bowiem ci, którzy tego pragną, że niebo było od dawna i ziemia, która z wody i przez wodę zaistniała na Słowo Boże, i przez nią ówczesny świat zaginął, wodą zatopiony. A to samo Słowo zabezpieczyło obecnie niebo i ziemię jako zachowane dla ognia na dzień sądu i zguby bezbożnych ludzi.
Dalej Jezus powiedział, że ta ucieczka w góry jest sprawą, której nie wolno było im zwlekać czy bagatelizować. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, 17 i 18 werset. Kto będzie na dachu, niech nie schodzi, by zabrać rzeczy z domu. A kto będzie na polu, niech nie wraca, żeby wziąć swój płaszcz. Co jest ważniejsze, zachować życie czy ratować dobra materialne? Wbrew pozorom to nie jest takie proste pytanie. Proszę zauważyć, o jakiej natychmiastowej, wręcz instynktownej reakcji Jezus tutaj mówi. Kto będzie na dachu, niech nie schodzi, a kto będzie na polu, niech nie wraca. Taka natychmiastowa reakcja jest możliwa tylko wtedy, kiedy nasze nastawienie do życia odzwierciedla słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza, 6 rozdział, 33 werset. Starajcie się naprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Innymi słowy, starajcie się naprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a nie o dobra materialne. Taka jest też treść słów Jezusa w Ewangelii Łukasza w 17 rozdziale od 31 i 32 werset. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać. A kto na polu, niech również nie wraca do siebie. Przypomnijcie sobie żonę Lota. Żona Lota straciła życie, ponieważ oglądała się za siebie. Ale to było jednak coś więcej niż tylko spojrzenie przez ramię. To było spojrzenie tęsknoty, które wskazywało na niechęć do porzucenia wygodnego życia w mieście. W każdym razie chodzi tu o to, że kiedy żona Lota została wezwana do porzucenia wszystkiego, aby uratować swoje życie, ona nie mogła się z tym pogodzić. Jej było szkoda tych nagromadzonych przez lata dóbr materialnych i zapłaciła za to swoim życiem. Następnie Jezus wskazuje na trudne, kryzysowe dni, jakie miały nastąpić dla mieszkańców Jeruzalem, kiedy zobaczą Jeruzalem otoczone przez wojska rzymskie. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, 19 i 20 werset. Biada zaś brzemiennym i karmiącym w owe dni. A módlcie się, żeby ucieczka wasza nie wypadła w zimie albo w szabat.
W Izraelu zima jest okresem deszczowym, a zatem okresem niesprzyjającym na ucieczkę nawet dla zdrowego mężczyzny, a cóż dopiero dla ciężarnych kobiet. Tak samo też Żydzi w czasie sabatu mogli poruszać się tylko w obrębie swojego zamieszkania. Ale te słowa Jezusa odnoszą się przede wszystkim do tak zwanych czasów końca. Skąd możemy być tego pewni? Jak pamiętamy z proroctwa Daniela, świątynia miała zginąć wraz z wodzem, który nadejdzie. Księga Daniela, 9 rozdział, 26 werset. A po 62 tygodniach pomazaniec zostanie zgładzony i nie będzie dla niego. Miasto zaś i świątynia zginie wraz z wodzem, który nadejdzie. W 70 roku naszej ery świątynia została co prawda zburzona, ale Tytus, wódz, który nadejdzie, nie zginął razem z tą świątynią. A zatem to proroctwo Jezusa odnosiło się do czasów w przyszłości. Tak też zostało to potwierdzone przez następujące słowa Jezusa. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, 21 i 22 werset. Będzie bowiem wówczas wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. Gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony. Naród izraelski przeszedł ucisk w 70 roku naszej ery. Ponad 1,5 miliona ludzi zginęło z rąk rzymskich legionów, głodu i następujących po głodzie chorób. W czasie II wojny światowej ponad 6 milionów Żydów zostało zamordowanych w Oświęcimiu i innych obozach masowej zagłady. Ale jakkolwiek straszne to było, to nie był to wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata. Ten ucisk nastanie dopiero w ostatnim, 70. tygodniu proroctwa Daniela. Skąd możemy być tego pewni? Proszę zwrócić uwagę na następujące słowa Jezusa zanotowane w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale, 22 wersecie. Gdyby ów czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał, lecz z powodu wybranych ów czas zostanie skrócony. Kim są ci wybrani?
Jak pamiętamy z poprzednich wykładów o Ewangelii Bożej, według słów apostoła Pawła, ci wybrani to ostatek z narodu izraelskiego, który nawróci się do Boga w ostatnim tygodniu proroctwa Daniela, w czasie wielkiego ucisku z proroctwa Jezusa. List do Rzymian, 11 rozdział, 7 i 8 werset. Cóż zatem? Izrael nie osiągnął tego, czego skwapliwie szukał. Osiągnęli jednak wybrani. Inni zaś pogrążyli się w zatwardziałości, jak jest napisane, dał im Bóg ducha odurzenia, takie oczy, by nie mogli widzieć i takie uszy, by nie mogli słyszeć, aż po dzień dzisiejszy. Dalej Paweł pisze w Rzymian 11 rozdział 25 i 26 werset. Nie chcę jednak, bracia, pozostawać was w nieświadomości co do tej tajemnicy, byście o sobie nie mieli zbyt wysokiego mniemania, że zatwardziałość dotknęła tylko część Izraela, aż do czasu, gdy wejdzie do kościoła pełnia pogan. I tak cały Izrael będzie zbawiony, jak jest napisane, przyjdzie z Syjonu wybawiciel, odwróci nieprawości od Jakuba. W czasie ostatniego 70. tygodnia z proroctwa Daniela nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. Ten wielki ucisk ogarnie cały świat, ale przede wszystkim odnosi się do narodu izraelskiego. Dalej w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale, 23 wersecie po raz trzeci Jezus ostrzega nas <clears throat> przed religijną dezinformacją. <clears throat> Wtedy jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Oto wam przypowiedziałem. Jeśli więc wam powiedzą, oto jest na pustyni, nie chodźcie tam. Oto wewnątrz domu, nie wierzcie. Albowiem jak błyskawica zabłyśnie na wschodzie, a świeci aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Gdzie jest padlina, tam się i sępy zgromadzą.
W tych słowach Jezus przepowiada, że kiedy na początku ostatniego 70. tygodnia pojawi się Antychryst, on będzie czynił znaki i cuda i tym samym wprowadzi on wielu w błąd. Ludzką naturą jest postępować przez nasze zmysły wzroku, słuchu, dotyku, smaku i węchu. Ale te dane nam przez Boga zmysły, chociaż bardzo ważne w codziennym życiu, nie nadają się w sprawach duchowych. W drugim liście do Koryntian, w 5 rozdziale i 7 wersecie, apostoł Paweł daje nam radę, żeby w sprawach duchowych postępować według wiary, a nie polegać na naszych zmysłach. Albowiem według wiary, a nie dzięki widzeniu postępujemy. Tak też Jezus powiedział do Tomasza. Ewangelia Jana, 20 rozdział, 29 werset. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Nasza wiara powinna opierać się na słowach Jezusa i apostołów zapisanych w Piśmie Świętym, a nie na snach i przepowiedniach ludzkich, czy wizjach i cudach ukazujących się ostatnio po całym świecie. Z jakiego źródła pochodzą te zjawy? Co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale i 24 wersecie? Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda. Prawdziwe znaki i cuda nastaną podczas powtórnego przyjścia Jezusa na ziemię. Każdy mieszkaniec ziemi będzie wtedy widział i będzie rozumiał, że te znaki są od samego Boga. Ale aż ten czas nastanie, Bóg nie czyni obecnie żadnych znaków, cudów czy wizji. Teraz ludzie są zafascynowani różnymi wizjami i znakami. Ale zobaczmy, jaka będzie ich reakcja, kiedy naprawdę zaczną się dziać prawdziwe znaki i prawdziwe cuda. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, 29 i 30 werset.
Zaraz też po ucisku owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy zaczną padać z nieba i moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego i wtedy będą narzekać wszystkie narody ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. O tych czasach czytamy więcej w Księdze Objawienia. Jeżeli Bóg pozwoli, następnym razem zaczniemy dokładnie analizować Księgę Objawienia werset po wersecie. Zostańcie z Bogiem.